Czas połowicznego zaniku załatwiony, teraz wypadałoby się zastanowić, jak zapisywać te jądra, przecież one mają w sobie różne ilości protonów, tych czerwonych, i neutronów, tych niebieskich. No i umowa jest taka, że do góry piszemy, ile jest ich razem, czyli nukleonów razem. Te nukleony to protony plus neutrony, a na dole się zapisuje, ile jest protonów. I to na przykład wyglądałoby tak. W sumie jest sześć, protonów jest trzy, to ma w sumie siedem i protonów jest trzy. No widać, że jeśli potrzebuję ilość neutronów, to od tego górnego odejmuję to dolne. I teraz to, jakim pierwiastkiem jest dane jądro, jakiego pierwiastka jest to jądro, zależy od ilości protonów, tylko i wyłącznie. Te mają po trzy protony, więc to są jądra tego samego pierwiastka. No i sobie biorę układ okresowy do łapy i sprawdzam, który ma trzy. No i wychodzi na to, że lit, czyli to są jądra litu. I podpisuję. Co sobie tu namalowałem? No, dwa izotopy litu. Izotopy to jądra tego samego pierwiastka, ale różniące się ilością neutronów. I właściwie nie trzeba pisać tej trójki, jeśli piszę lit, bo jeśli napisałem lit, to wiadomo, że chodzi mi o pierwiastek, który ma tutaj trójkę. Mógłbym napisać tylko w skrócie. I to też jest kompletna informacja, bo każdy może wziąć układ okresowy do łapy i zobaczyć. W tych izotopach mówi się lit sześć albo lit siedem, tak jak węgiel czternaście albo węgiel czternaście C albo coś takiego. To się zwykle nazywa liczbą masową i oznacza literką A. To się zwykle nazywa liczbą atomową i oznacza literką Z. Inna nazwa to liczba ładunkowa, bo od niej zależy ładunek jądra, bo protony mają ładunek dodatni, neutrony w ogóle nie mają ładunku. No i jakby kto pytał, ile lit ma elektronów, no to trzy. To jest też ilość elektronów, bo atom jako całość ma być elektrycznie obojętny. Czyli mógłbym mu tu dorysować pierwszą powłokę, dwa elektrony włożyć i drugą powłokę, na której ten trzeci elektron będzie się fierał. Nazwa liczba masowa sugeruje, że od ilości protonów i neutronów zależy masa atomu, nie? No, a elektrony? Zwykle też są elektrony. No więc elektrony można olać, bo gdyż masa neutronu, masa protonu, masa elektronu. Czyli faktycznie o masie atomu jako całości decydują nukleony, protony i neutrony razem. Elektrony nie grają żadnej roli. Nawet w takim atomie uranu, który ma dziewięćdziesiąt dwa elektrony, skąd wiem? Tu jest uran. dziewięćdziesiąt dwa protony w jądrze, więc też dziewięćdziesiąt dwa elektrony ma atom uranu. Nawet w tym atomie uranu masa elektronów to jest dalej malutki ułamek unita, więc można to ignorować.
Dobra, izotopy omówione, coś już wiemy o notacji. W tej notacji można też zapisać prościej cząstki elementarne, na przykład neutron ma masę jeden, liczba masowa jeden, liczba ładunkowa zero, on nie ma ładunku. Proton, liczba masowa jeden, liczba ładunkowa jeden, bo ma ładunek elementarny dodatni. Elektron, liczba masowa zero, liczba ładunkowa minus jeden, bo ma ładunek elementarny ujemny. No i jeszcze coś z gwiazdką, antycząstka elektronu, pozyton. Też nie ma masy, tylko że ma ładunek dodatni. To jest cząstka antymaterii, tego nie ma w programie już. I teraz y, można mieć sporą zagwozdkę, bo jak się zobaczy na układ okresowy z karty wzorów, to tam lit ma sześć przecinek dziewięćdziesiąt cztery unita i what the fuck. To jest podobno masa atomowa, nie? Czyli to on ma ile w końcu nukleonów? sześć czy siedem? Chuj wie. I ja też wiem. Ani sześć, ani siedem, bo masa atomowa w układzie okresowym to jest średnia ważona wszystkich sta- stabilnych izotopów, które występują na Ziemi. Teraz pokażę układ okresowy, w którym mam wyróżnione izotopy, które występują w przyrodzie. I jak widać, taki tutaj lit ma dwa izotopy stabilne, lit sześć i lit siedem. Jeden z nich ma trzy neutrony, a drugi cztery neutrony. I w przyrodzie no więcej jest litu siedem, to widać. Tak, prawie tylko lit siedem. Ale trochę musi być litu sześć. Dzięki temu średnia ważona jest nieco poniżej siedem. To bardziej widać w przypadku chloru. O tu, stabilne izotopy chloru. Chlor trzydzieści pięć i chlor trzydzieści siedem. Masa atomowa trzydzieści pięć, no powiedzmy trzydzieści pięć i pół, co oznacza, że mniej więcej siedemdziesiąt pięć procent chloru w przyrodzie to jest chlor trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć procent to będzie chlor trzydzieści siedem. Te, które są oznaczone w tym układzie okresowym na różowo, to są nuklidy, czyli pierwiastki, które występują tu na Ziemi w postaci tylko jednego izotopu. Mają tylko jeden stabilny izotop. Zrobię podsumowanie graficzne, drogie dzieci, żeby się wam ryjki bardziej cieszyły. Tutaj jest napisane sześć dziewięćdziesiąt cztery, bo lit występujący w przyrodzie występuje w postaci dwóch izotopów. Jeden z nich to lit sześć, który ma coś koło sześciu unitów, bo każdy nukleon ma coś koło jednego unita, a drugi to lit siedem, który ma coś koło siedmiu unitów. Jak widać, litu siedem jest więcej. Liczba masowa to do góry jest w przybliżeniu równa masie danego izotopu w unitach, bo neutron i proton mają coś koło jednego unita, więc ja jestem pewien, że coś koło sześciu unitów ma ten izotop litu, coś koło siedmiu unitów ma ten izotop litu, ale w przyrodzie występują oba, więc w układzie okresowym jest podana średnia ważona. One są dosyć dobrze wymieszane, więc nieważne, nieważne czy się weźmie próbkę litu tu w Polsce, czy próbkę litu gdzieś tam w Chinach, proporcja będzie zachowana, bo te proporcje się ustali w czasie formowania się Ziemi cztery i pół miliarda lat temu.
A nie, co ja gadam. Jak Bóg tworzył ziemię, to tak dobrze wymieszał. Tak było.